Witajcie kochani, zrobimy sobie dzisiaj czytanie, czy ta osoba ma mnie jeszcze w myślach i jakie emocje związane ze mną ma ta osoba. Robię czytanie troszeczkę na szybko, dlatego no nie chciałam też tracić czasu na to, żeby szukać jakichś obiektów. To, co miałam najbliżej pod ręką, to były spinacze, także wybierzcie sobie jasno-niebieski, szary albo ciemniejszy niebieski. Tutaj będzie jedyneczka, dwójeczka i trójeczka. Wybierzcie, a ja zacznę od jedyneczki. Mamy kartę główną i dołożymy sobie jeszcze karty. Tutaj tak, kochani, Wy jesteście nadal w myślach tej osoby. Ta osoba czuje dalej z Wami ogromną więź, yy, ogromne połączenie, ale jest to już zdrowsze. Tutaj to rozdzielenie, które było między Wami, spowodowało, że coś w tej osobie zaczęło się uleczać, bo więź, którą czuła ta osoba wcześniej, była więzią troszeczkę toksyczną. To było coś takiego, z Tobą być nie mogę, bez Ciebie być nie mogę. Jesteś mi potrzebna, ale, ale jednocześnie nie potrafię do końca z Tobą być. To była jakaś toksyczność. Natomiast ze względu na to, co Was rozdzieliło, to spowodowało, że w tej osobie zaczęło się coś uleczać. Ta osoba zaczęła docierać do źródła jakiegoś bólu, zaczęły wychodzić z niej różne emocje. Mierzy się ta osoba z jakimiś ciężkimi, takimi duchowymi odczuciami i oczywiście jest to połączone z Wami, ale niestety nie z Wami tylko. Osoba, o której mowa jest tutaj, czuje też silne połączenie z czymś jeszcze. Może to być jakaś rzecz, może być to jakaś sprawa, może to być jakiś nałóg, z którym Może być też, chociaż wiecie, mi się tutaj trzecia osoba nie pokazuje. To raczej nie będzie trzecia osoba. To będzie coś, do czego ta osoba również ma i miała pociąg. Rzecz, z którą ta osoba też miała toksyczne połączenie. Te toksyny zaczynają z tej osoby ulatywać. W niej się zaczyna budzić jakieś zrozumienie. Nie jest to zrozumienie w pełni świadome, ale rzeczywiście zaczyna się tutaj coś uleczać. Do jakiegoś pierwotnego bólu ta osoba dotarła. Coś zaczęła w sobie rozgrzebywać, rozkopywać. Tylko tak jak mówię, ta osoba, ból, który czuje i, i to połączenie, ona no, czuje i, i z wami, i, i do jeszcze czegoś trzeciego, i z jednym, i z drugim walczy. Tutaj już jakby zaczyna się powoli rodzić jakaś, wiecie, to nie jest taki stan, w którym my rzeczywiście już jesteśmy bardzo świadomi różnych rzeczy i mamy różne rzeczy przepracowane, ale tutaj rzeczywiście zaczyna się rodzić potrzeba walki o siebie, potrzeba yy, ustabilizowania się większego. Tutaj yy, gdzieś ta osoba zagląda, gdzieś coś jej się pokazało, coś jej się objawiło, jakieś rzeczy zrozumiała. Być może, yy, być może nie w pełni jeszcze, albo najpewniej nie w pełni. Yy, I emocje bardzo depresyjne, bolesne, ale wiecie, to jest taka depresja, czy depresja, czy ból emocjonalny, w którym ta osoba komunikuje, jak jej źle i jak bardzo ją boli. Mimo tego, że ta osoba pokazuje się troszeczkę jakby odsunięta od innych ludzi, tak trochę jakby była samotna, ale gdzieś, chyba że macie jakiś tam kontakt telefoniczny, czy od czasu do czasu, czy mailowy, bo tutaj pokazuje mi się osoba, która mówi o swoim bólu, która ma, ma potrzebę komunikowania innym tego, jak bardzo cierpi, jak bardzo ją coś boli. Tutaj się ulecza coś w tej osobie na poziomie serca, ale ta osoba walczy. Ona y, walczy sama ze sobą i tutaj mi się nie pokazuje, co jest tą trzecią rzeczą, do której pociąg i tęsknotę, i ból, i depresję czuje też, y, też ta osoba. W każdym razie nie czuję, żeby to była trzecia osoba. Bardziej dla mnie to by był jakiś nałóg albo wiecie, być może ta osoba też um, uciekała w pracę bardzo mocno, gdzieś tam nie miała czasu dla Was i gdzieś tam się Wam drogi rozeszły. A ta praca była na przykład też dla tej osoby nałogiem. Nałogi to my możemy mieć różne. Gdzie tutaj połączenie jest, tęsknota jest, tutaj jest bardzo mocno odczuwalny brak, ale w tej osobie się coś budzi i ona zaczęła więcej rzeczy dostrzegać. Jakieś um, Emocje, z którymi potrzebowała się ta osoba zmierzyć, zaczynają się powoli w tej osobie otwierać. Walczy ze sobą, walczy z tym uwiązaniem, w którym była od bardzo długiego czasu. I no, mamy tego diabła obróconego i mamy trójkę mieczy. Tutaj już jest dotarcie, docieranie do jakiegoś bólu. Także jesteście nadal, jesteście cały czas w myślach tej osoby. Czuje ta osoba bardzo silne połączenie z wami. Zdrowsze już połączenie, nie, nie tak toksyczne jak kiedyś. Tutaj się zaczyna właśnie, tak jak mówiłam, coś na poziomie serca, serca leczyć. To tak jakby jakieś blokady na poziomie serca zaczęły puszczać, czyli my już tej, tego uczucia nie traktujemy tak, tak właśnie jakby nas wiązało, że musimy, musimy, że nas coś ciągnie jak magnes i razem nie możemy, a osobno też nie możemy, tylko tutaj już zaczyna to w jakiś zdrowszy sposób, yy, zaczyna w tej osobie być yy, to odczuwane w jakiś zdrowszy sposób. I wiecie, jeśli, jeśli czuliście kiedyś, że dla tej osoby były jakieś inne rzeczy ważniejsze, yy, inne ważniejsze niż wy, yy, mogło wam się tak wydawać, to, to do tej osoby zaczyna trafiać, że, że to wy właśnie jesteście tym, czego ona potrzebuje, że to z wami czuje największą więź, że tak naprawdę to wy, wy byłyście osobami, które potrafiły najlepiej tą osobę zrozumieć, które potrafiły, wiecie, to jest tak jakby, ja tu czuję, tak jakby w tym mężczyźnie albo się rodziło, albo powoli będzie się z czasem zradzać zrozumienie tego, jak, jak ważną rolę pełniłyście, czy pełnicie w, w jej życiu, że tak naprawdę ta wasza, wasza natura, to co jest w was, co przebudziło troszeczkę tą osobę i kurczę, jak zwykle brakuje mi słowa, chodzi po prostu o to, wiecie jak to jest, jak to brzmi, takie indyjskie przysłowie jest, że najwyższym celem kobiety jest pomóc mężczyźnie dotrzeć do jego duszy. I takie coś tu czuję, że w tej osobie się rodzi lub z czasem zrodzi się to zrozumienie, że ta silna więź, która jest między wami, która na początku była jakaś silnie toksyczna i w którą były zamieszane też inne rzeczy, że ta, ta więź toksyczna się uleczy, ulecza i, i ta energia się zaczyna oczyszczać, ale, ale będzie zrozumienie w tej osobie, albo już jakaś świadomość tego się rodzi, że wy tak naprawdę tej osobie potrafiliście pomóc dotrzeć do siebie.
Tu takiej, wiecie, ja tu czuję taką naprawdę energię, taką wyższą, takie, takiej naprawdę połączenia, silnego połączenia dwóch osób, które gdzieś tam jakieś ciężkie sytuacje, bo ja tutaj czuję ciężkie sytuacje, jakieś traumy, jakieś może problemy właśnie z nałogami, ale które naprawdę są duchowo, energetycznie bardzo silnie ze sobą połączone i bardzo sobie bliskie. Tyle, tyle, nie będę wyciągać bardziej, choć czuję tu taką energię naprawdę ciepłą, czuję takie ciepło w sercu, coś tutaj się pięknego, coś się tutaj pięknie uzdrawia. Jak to będzie, wiecie, też nie wiadomo. Różne uzdrawiania potrzebują różnego czasu i, i też jeżeli my mamy mniej do uzdrowienia, to zawsze szybciej się coś tam wydarzy. Jeśli jest do uzdrowienia coś cięższego, to na to potrzeba czasu. My tutaj o czasie nie mówimy, to nie był temat czytania, ale czuć tu ciepło, naprawdę na linii energetycznej jest bardzo dużo ciepła tutaj. Mimo tego, że jest w mroku ta osoba, ale zaczyna już z tego mroku wychodzić. Tyle. Nie będziemy wyciągać więcej, bo chciałam, żeby te czytania też były krótsze. Przeważnie one długo trwają. Dwójeczki. Karta podstawowa. Tak, kochani, wy jesteście cały czas w myślach tej osoby. Ta osoba ma was za taką swoją bratnią duszę. Bardzo ciepło o was myśli, bardzo ciepło was wspomina i albo jakaś zmiana w was, którą ta osoba odczuła, albo jakaś zmiana w tej osobie nastąpiła i ta osoba zaczęła na was patrzeć troszeczkę inaczej, bo wcześniej ta osoba zauważała w was sporo różnic. Czuła w stosunku do was dużo ciepła wcześniej również, ale miała jednocześnie wrażenie, że jesteście zbyt różni, że jakieś różnice, które są między wami, blokują możliwość tego, żebyście się mogli w pełni połączyć. I coś teraz, jakaś zmiana spowodowała, że ta osoba zaczęła dostrzegać to, jak bardzo jesteście podobni, jak bardzo jesteście sobie bliski, bliscy, jak podobnie widzicie świat, jak na dużo rzeczy patrzycie tak samo. Ale jednocześnie jest ta osoba bardzo mocno zamknięta na komunikację. Mam wrażenie, że ta osoba chciałaby się z wami skontaktować, ją pcha w stronę kontaktu z wami, ale jednocześnie bardzo silnie tą potrzebę w sobie blokuje. Ta blokada trochę tą osobę zaczyna już męczyć i ona zaczyna nawet podpytywać waszych wspólnych znajomych o was. Próbuje czegoś się od osób, które, od wspólnych znajomych czegoś o was dowiedzieć.
A to, co tutaj czuć, co najbardziej blokuje przed komunikacją tą osobę, to jest strach. Strach, ale, w, znaczy w ogóle ta osoba się Was boi, ale to nie jest tak, że Wy coś tej osobie robicie, albo że ta osoba się boi, że Wy na nią nakrzyczycie, albo ją pobijecie, chociaż też może tak być. Ale bardziej tutaj jest strach, yy, znaczy ta osoba w ogóle boi się Waszych oczu. Nie wiem, co Wy macie w oczach, ale yy, to jest coś takiego, jakby ta osoba nie była gotowa jeszcze yy, popatrzeć wam, popatrzeć Wam prosto w oczy. Jakiś wstyd yy, pomieszany ze strachem jest w tej osobie, ale wiecie, to jest też coś takiego, to co ja tu czuję, ten strach już bez względu na to, co się między Wami wydarzyło, bo to jest lekkie czytanie, ja tutaj nie wchodzę tak głęboko, co Was rozdzieliło, ale ten strach był też wcześniej. Yy, troszeczkę się Was ta osoba bała i to, wiecie, Wy mogliście nawet tego po tej osobie nie zauważyć, bo ta osoba yy, miała trochę yy, nałożoną na siebie wcześniej maskę i próbowała pokazywać się jako taka silna, kontrolująca, władcza, taka, która ma kontrolę nad sobą, która jest pewna siebie. Ale wiecie, to była maska. Tutaj tak naprawdę ten strach przed Wami był od samego początku. I ten strach powodowały Wasze oczy. I tutaj będą osoby albo z bardzo mocno rozbudzoną intuicją, z bardzo y, aktywną czakrą trzeciego oka, y, bo tutaj ten wzrok właśnie najbardziej tą osobę paraliżuje. To jest tak, że ta osoba ma wrażenie, że Wy ją przenikacie, przenikaliście wzrokiem, że Wy bardzo dużo o tej osobie wiedzieliście, że potrafiliście z niej dużo wyczytać. I to tą osobę troszeczkę przerażało, bo wiecie, jak my mamy maga, on jest tutaj odwrócony, ale to jest taka osoba, która jest mocno komunikatywna, która nas nieraz zagada. Ona ma taką, tak rozwinięty aparat mowy, że jak zacznie mówić, to, to nam się może wydawać, że ta osoba rzeczywiście jest pewna siebie, wszystko wie, niczego się nie boi, że jest bardzo odważna. Ale te osoby też noszą bardzo dużo masek. I wiecie, my wszyscy mamy takie rzeczy, których w sobie nie lubimy, które chcielibyśmy ukryć przed światem. Chcielibyśmy, żeby nikt do tego nie miał dostępu. Sami y, nie potrafimy też do końca w to spojrzeć, bo, bo w każdym z nas jest coś takiego, czego, czego my nie chcemy zauważyć, czego nie chcielibyśmy dojrzeć. A ta osoba miała na poziomie podświadomym takie wrażenie, że wy ją rozczytujecie, że wy zaglądacie za bardzo jej w głąb. Y, Możecie mieć, wiecie, albo gdzieś mocno zaznaczonego skorpiona, albo gdzieś tam w kosmogramie jakieś planety takie poustawiane, planety, które wpływają na nas tak, że my mamy wgląd w innych, że my możemy innych przeczytać. I takie, i takich osób właśnie często się inne osoby boją. To jest taki strach, który Wiecie, czasem, y, często nam te osoby y, tego nie pokażą, ale bo wiecie, im bardziej my kogoś przenikamy, tym bardziej ktoś, y, tym bardziej inni zakładają wtedy jeszcze maski, żeby, żeby właśnie coś tam, jakiś dostęp do siebie zablokować. A, a tutaj było takie zaglądanie w głąb. Gdzieś zaglądnęliście za mocno tej osobie w duszę, w jakieś rzeczy. I wiecie, wy nawet nie musieliście mówić tej osobie, że, że coś tam o niej wiecie, że, że intuicyjnie bardzo mocno ją czujecie. Ale ta osoba podświadomie to czuła i to ją przerażało. I ten strach właśnie przed waszym wzrokiem, strach i wstyd bardzo mocno blokuje tą osobę przed komunikacją, ale tutaj chęć komunikacji jest i, i ta osoba troszeczkę ze sobą walczy. I tak jak mówiłam, podpytuje, może podpytywać inne osoby o was, ale myśli o was cały czas, myśli o was i myśli o was bardzo ciepło, jak o takiej osobie właśnie bliskiej duchowo. Patrzy już bardziej ta osoba na was tak, jakby patrzyła na siebie. Ale wiecie, bo tutaj też chodzi o to, że ta osoba przy was, poprzez waszą siłę, którą macie, poprzez tą energię bardzo mocną, którą wy macie w sobie, nie czuła się do końca męsko. Być może skupiacie na sobie wzrok, zaznaczacie, macie taką silną energię, która się mocno zaznacza, że jak wchodzicie, to, to od razu widać, nie wchodzicie jak szare myszki, tylko od razu widać, że wchodzicie i, i ta siła wasza troszeczkę osłabiała tą osobę i, i ta osoba nie czuła się do końca męsko. Ale tutaj coś tak jakby, no walczy z czymś ta osoba, walczy z tym strachem i z, ze wstydem. Nie wiem, czy się z wami skontaktuje, czy się nie skontaktuje. Na razie y, czuć potrzebę komunikacji, ale bardzo mocno się ta osoba zablokowała. Y, tyle, kochani. Tyle. Nie będę więcej wyciągać, żeby to nie było za długie. Dziękuję Wam bardzo, dwójeczki. Teraz trójeczki. Karta główna. I jeszcze dołożymy. Ojej.
E, tak, kochani, tutaj też ta osoba ma Was cały czas w myślach. Ona w ogóle bardzo tęskni, bardzo tęskni, bardzo dużo o Was myśli. E, ta osoba by już chciała Was przytulić, chciałaby się z Wami zobaczyć, ale wiecie, tutaj mam wrażenie, że tutaj osoby, które wybrały tę grupę, to znaczy osoby, z którymi to czytanie będzie rezonować, to nie są osoby, które rozdzielił konflikt. Tutaj bardziej czuję osoby, które konfliktowej sytuacji nie mają, ale, to znaczy jakichś większych nieporozumień, ale dzielą je kilometry, gdzieś tam są rozrzucone z jakiegoś powodu na dwa różne krańce. Jest bardzo dużo sentymentów, osoba jest teraz w takim czasie sentymentów, ale wiecie, też ta osoba, ona ma coś takiego, ona by chciała już do Was, chciałaby, ale coś ją trzyma, jak, jakieś rzeczy, czynniki być może niezależne od niej jeszcze ją trzymają. Ona jest w takiej melancholii, w takim, wiecie, jeżeli macie ze sobą jakiś kontakt yy, nie wiem, telefoniczny albo mailowy, to ta osoba, wiecie, jak wy z nią rozmawiacie, to ona potem sobie jeszcze te rozmowy przemiela w głowie, przypomina sobie, o czym to rozmawialiście, albo jeśli to, to jest kontakt taki pisemny, to ta osoba często zagląda w te wiadomości i, i jeszcze raz próbuje sobie przeżyć te emocje, które y, czuje, kiedy ze sobą rozmawiacie. Tak jak mówię, ja tutaj nie czuję jakiejś takiej y, relacji, która jest problematyczna, jakieś nieporozumienia y, spowodowały y, rozłąkę, tylko czuję tutaj dwie osoby po prostu rozrzucone, dwie osoby, które już by do siebie chciały, które już po prostu nie mogą wytrzymać, które już, to może być też całkiem, wiecie, dosyć świeża znajomość, w której po prostu poznaliście się przez internet i, i ta osoba, ona już nie widzi y, świata poza wami, ona już nie widzi w ogóle życia bez was, przynajmniej na ten moment ma to w głowie, ale y, to jest dużo ciepłych uczuć, ogrom ciepłych uczuć. Jeśli jeszcze nie widzieliście się, bo też jest możliwość, że tutaj nie widzieliście się jeszcze na żywo, że gdzieś to jakaś internetowa jest znajomość, to te, te początki waszej znajomości, nawet jeśli internetowej, ta osoba sobie przypomina. Tylko no, no ciąży tej osobie ten czas oczekiwania, ona by tak bardzo chciała Bardzo chciała już do Was, a, a nie może przeskoczyć niektórych rzeczy. I to ją troszeczkę osłabia i wprowadza w taki, taki cięższy nastrój czasami. Może być to, wiecie, też osoba, która mm, jeśli na przykład y, jednak rozróżnił, y, poróżnił Was jakiś konflikt czy jakaś sytuacja problematyczna, to też ta osoba tęskni bardzo i ma do Was ciepłe uczucia. Nie wyobraża sobie swojego życia bez Was i też bardzo dużo wspomina, ale jeśli to jest relacja problematyczna, to ta osoba ma pewne blokady. Blokady, których nie umie przeskoczyć, bo jest to osoba, która, yy, która ma yy, ogrom ciepła w sobie, ogrom ciepłych uczuć, yy, dużo ciepła, ale nie, nie pokazuje się ta osoba z zewnątrz tak. Ma silne blokady, ma jakiś mechanizm obronny w sobie, yy, nie potrafi komunikować o swoich y, uczuciach. Ta osoba bardziej Wam pokaże czynem. Y, Ona Wam, wiecie, ona Wam, y, kurczę, nie wiem, nie wiem, jaki przykład mogę tutaj podać, ale ona, nie wiem, wyniesie śmieci i w taki sposób pokaże Wam, że Was kocha. Nie, nie potrafi mówić o uczuciach. I tutaj też, wiecie, mogliście mieć, możecie mieć różne problemy w komunikacji w tym związku, jeżeli to jest związek, w którym, tak jak mówiłam, jakiś konflikt, jakieś nieporozumienie spowodował, że jesteście teraz bez kontaktu. Ta osoba ma blokady w komunikacji. Ona nie potrafi komunikować o tym, co czuje, nie potrafi komunikować o tym, jak jesteście dla nich ważni, jak ona widzi Was razem. Tutaj bardzo silnie, silne są blokady w tej sferze. Tutaj trzeba by było, jeżeli chodzi o tą osobę, popatrzeć na czyny, bo ta osoba czynami pokazuje swoją miłość. Zbyt dużo blokad. Zbyt dużo blokad w komunika- komunikowaniu o sobie, mówieniu o sobie, o swoich emocjach i swoich uczuciach, ale tęsknota, ciepłe uczucia, miłość jest tutaj. Wszystkie opcje dzisiaj bardzo ładne, wszystkie. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia, do usłyszenia, pa pa.